Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Szymon Karasiński, nowy zawodnik Ruchu Chorzów, wypożyczony na rok z Zagłębia Lubin. Szymon, witamy przy Cichej. Z jakimi nadziejami rozpoczynasz to wypożyczenie?
Dzień dobry. Przede wszystkim jak dostałem telefon z Ruchu z zapytaniem odnośnie mnie, bardzo się ucieszyłem, bo wiedziałem, że to będzie kolejny etap w moim życiu, na którym przede wszystkim o wiele mogę zyskać.
Szymon, no masz status młodzieżowca, ale już miałeś jakąś styczność też z seniorską piłką, bo debiutowałeś w trzeciej lidze jako osiemnastolatek, grałeś w drugiej lidze. A powiedz, jak wyglądała dotychczasowa twoja przygoda z pierwszym zespołem Zagłębia?
Tak, w wieku 18 lat debiutowałem w trzeciej lidze. Dostałem taką możliwość po przede wszystkim udanym sezonie w CLJC U19, gdzie razem z chłopakami zdobyliśmy Mistrzostwo Polski, co później też zaprocentowało, że mogliśmy zagrać w Młodzieżowej Lidze Mistrzów. Sezon w trzeciej lidze był dla mnie też przede wszystkim udany, bo mogłem zdobyć pierwsze takie małe doświadczenie w piłce seniorskiej, przechodząc z CLJ-ki. Następny sezon to była druga liga, gdzie były też przede wszystkim bardzo mocne zespoły, tak jak na przykład Motor Lublin, który też jest teraz w Ekstraklasie. Ostatni sezon przede wszystkim też był bardzo dobry dla mnie. Dostałem szansę od pierwszego zespołu na pojechanie na obóz do Turcji. Uważam, że zaprezentowałem się tam bardzo dobrze. No i przez najbliższe właśnie pół roku spędziłem w pierwszym zespole w Zagłębiu, za to też wiem, że dużo doświadczenia wyniosłem z tego.
Grałeś w drugiej lidze, zdobyłeś też 4 bramki jako powiedzmy gdzieś lewy wahadłowy, lewy obrońca, no to można powiedzieć, że potrafisz się znaleźć pod bramką rywali.
Można tak powiedzieć, nie mam problemu z graniem lewą czy prawą nogą. Lubię też czasami zejść do środeczka i uderzyć. Wiadomo, jestem lewym obrońcą z ciągiem do przodu, można tak powiedzieć. Też trener bardzo na mnie liczył w sezonie i kazał mi też grać troszeczkę wyżej, żebym ja kontrolował tę akcję lewą stroną, żeby być takim bardziej ofensywnym zawodnikiem.
Powiedz, jakie masz w ogóle skojarzenia z Chorzowem, z Ruchem, jakieś wspomnienia?
Skojarzenia mam takie, że właśnie pamiętam całą bazę treningową, bo jak sobie przyjeżdżaliśmy z Zagłębiem, czy to na mecze CLJ-ki, zawsze udawało nam się wygrywać, <laughs> więc mam nadzieję, że teraz też będzie wszystko dobrze.
No to oby tak samo było i teraz, oby teraz też przychodziły zwycięstwa. Czy jakieś znane twarze w szatni Ruchu spotkałeś?
Przede wszystkim Mateusz Chmarek jest to bardzo dobry mi kolega. Mam nadzieję, że później sobie z nim porozmawiam troszeczkę, jak tam u niego też to wygląda, ale czy to Mateusz Bartolewski, czy Filip Starzyński, no jeszcze tak można powiedzieć, 2 lata temu, rok temu oglądałem ich na stadionie w Lubinie, jako chłopak z trybun.
Tak, no Mateusza Chmarka znasz z Zagłębia, Mateusza Bartelskiego już z nami nie ma, ale jest Filip Starzyński, więc jakieś te znane ci twarze zatem są. No i co, myślę, że dla ciebie, dla młodego chłopaka też taka perspektywa występów na Stadionie Śląskim to jest coś, co w jakiś sposób działa na wyobraźnię.
Tak, przede wszystkim Stadion Śląski jest to wspaniały stadion, tak jak sobie wygooglowałem w internecie, on pomieści 55 tysięcy osób i znając też naszych wspaniałych kibiców, no to wydaje mi się, że będzie to tylko przyjemność dla mnie granie na takim stadionie i reprezentowanie oczywiście barw Ruchu.
Szymon, jesteśmy tydzień przed ligą. Za tydzień w piątek gramy w Opolu z Odrą, inaugurujemy walkę o pierwszoligowe punkty. Ty jesteś w trakcie też okresu przygotowawczego, byłeś z pierwszym zespołem Zagłębia na zgrupowaniu w Słowenii. Powiedz, w jakiej dyspozycji się czujesz i na ile jesteś gotowy, żeby już teraz podjąć rywalizację o miejsce w składzie. Jak widzisz tą aklimatyzację w Ruchu przed sobą?
Tak, byliśmy z Zagłębiem na obozie w Słowenii, przepracowaliśmy okres przygotowawczy bardzo dobrze, było to naprawdę 10 dni ciężkiej pracy, więc wydaje mi się, że też jestem bardzo dobrze przygotowany do sezonu. Liczę oczywiście na niedzielny poranny trening, gdzie będę mógł poznać jeszcze bardziej chłopaków i trenera. No i oczywiście przygotować się do piątkowego meczu z Odrą Opole.
Dzięki, Szymon, i życzymy powodzenia na tym wypożyczeniu w Ruchu.
Dziękuję ślicznie, pozdrawiam.